Ok, jesteśmy na bazie. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie u Rafaela. Mamy dwie osoby do oczyszczenia z chipów programów.
zwölf.
dwanaście cywilizacji przybyło przyglądać się, jak człowiek jest zanieczyszczony i co jest czynione dla człowieka u Rafaela na bazie. I zapraszamy. Pierwsza jest Małgorzata, hasło szesta, i drugi jest Patryk, hasło Pirate. Zapraszamy pierwszą istotę, Małgorzata. Simone przekazuje wizerunek M A L
M A L G O R Z A T A.
G O R Z A T A.
Okay, gut. Also es sind verschiedene Orangetöne der Planet.
Ukazała się planeta w różnych odcieniach pomarańczu.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja tam doświadcza.
Da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają. Pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es fünfzehn weiter.
piętnaście galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Ukazała się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist schon fast die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite am Gehirn ist ein ovaler Chip.
Owalny chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv.
Jest aktywny, stwarza stres i problemy ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist aktiv, der soll die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. Podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv und das soll halt machen, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
Aktywny. I ten program stwarza ciągłe, nieprzyjemne myśli, zmartwienia.
Dann ist noch ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma
Und der soll dann halt irgendwelche Ängste verursachen.
i stwarza takie stany lękowe, niepewność.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und der soll halt dann Schmerzen verstärken.
Program zaczął się włączać i stwarza bóle fizyczne.
Dann ist noch so eine, äh, wie so ein Flaschenchip da, der ist nicht aktiv.
W, w kształcie buteleczki chip ściągnięty.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Nicht aktywny? Nie jest aktywny.
<laughs> Dann ist noch ein quadratischer da,
Kwadratowy chip ściągnięty.
der ist aktiv und der soll halt Schlafstörungen verursachen.
Aktywny. I zakłóca sen.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Äh, zwischen den Ohren ist ein ovaler Chip,
Owalny chip między uszami ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der Rech-, im rechten Auge ist ein dreieckiger Chip,
Trójkąt w prawym oczodole ściągnięty.
der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter ist ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z lewego ramienia ściągnięty.
der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur im Nacken und Rücken verspannen.
Aktywny. I zakwasza muskulaturę.
Gut, bis runter zu den Finger. Auf der linken Hand ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewej dłoni ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt dann das Zwischenmenschliche stören.
Program zaczął się włączać i zakłóca relacje międzyludzkie ten program.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt noch ein dreieckiger Chip, der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Trójkąt żołądka ściągnięty, aktywny. I zakłóca e, pracę żołądka.
Gedärme sind frei.
E, na jelitach nie ma nic.
Auf der rechten Niere ist ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej rechty, nie? Z prawej nerki ściągnięty.
Mhm. Der ist am Anschalten und das soll halt die Funktion dann stören.
Program zaczął się włączać i zakłóca funkcję nerek.
Auf der Blase ist ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z pęcherza ściągnięty, aktywny
der ist auch aktiv und das soll halt die Muskulatur schwächen.
i ma wpływ na muskulaturę kierującą moczem, osłabia.
Ähm, auf der Gebärmutter ist noch ein kleiner runder Chip,
Mały okrągły chip z macicy ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf dem rechten Oberschenkel ist noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt na prawym udzie ściągnięty.
Der ist jetzt gerade auch am Anschalten und das soll halt dann die Verblu- Durchblutung stören.
Program zaczął już działać. Zakłóca y, krążenie krwi ten program.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael sprawdza jeszcze raz.
So. Okay, Raphael hat nichts mehr gefunden.
Mówi pościągane. Teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura ist sehr, sehr schwach, nur noch, also sehr stark.
Aura jest bardzo słaba i złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, sie ist jetzt gerade komplett aufgewühlt und weint, sitzt halt da.
No, jest bardzo wzruszona, siedzi i płacze.
Jesus beruhigt sie jetzt gerade,
Wezus rozmawia, uspokaja, neutralizuje tą istotę i przekazuje tej istocie jeszcze informacje, które gdzieś zagubiła w sobie czy zapomniała.
gibt ihr noch Informationen. Ja. Jetzt bedankt sie sich.
Składa podziękowania, zeszła ze stołu
Ja, jetzt geht sie schon Richtung Portal.
i żegna się i zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota oczyszczona z męczących programów, z dokuczliwych programów, bo każdy program dokucza człowiekowi. I zapraszamy następną istotę, to jest Patryk, hasło Pirate. Simone przekazuje wizerunek. P A T
P A T
R Y K.
R Y K. Okay, äh, das ist ein grün-roter Planet.
E, zielono-czerwona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja tam doświadcza.
Da ist auch wieder alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das zehn weiter.
Dziesięć galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No więcej jak, jak um, ćwierć ochrona planetarna e, zniszczona, spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite am Gehirn ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip po prawej stronie mózgu, ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Der hat wieder mit Stress und Problem zu tun.
Stres i problemy tworzy ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist, schaltet sich immer wieder aus und an. Und der soll halt äh, Aggression, also dass er sehr schnell auf.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, to tworzy agresję w tej istocie.
Achtung, ja. Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Der soll halt Genetikfehler unterstützen.
Podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist noch ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist da ein sechseckiger Chip.
Sześciokątny chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und er soll dann halt Schmerzen verstärken.
Program zaczął się włączać i stwarza takie bóle fizyczne.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch so eine Flasche da,
W kształcie buteleczki ściągnięty chip.
die ist gerade am Anschalten und die soll halt, äh, ja, dass er halt äh, mit Drogen und Alkohol Probleme bekommt.
Program zaczął się włączać.
Ja.
No i ten program zmusza do, naduży-, no, do używania e, czy alkoholu, czy narkotyków, czy jakichś tam rzeczy. Ten program tak działa, zmusza istotę do tego.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der ist aktiv.
Kwadratowy czyp ściągnięty.
Das hat halt wieder das Schlafstörungen verursacht.
Aktywny. I też y, nie dopuszcza do wypoczynku ten program.
Die Ohren sind frei, die Augen sind frei, im Mund auf dem Gaumen liegt ein ovaler Chip,
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Owalny czyp z podniebienia ściągnięty.
der ist aktiv und das soll halt das Immunsystem schwächen.
Aktywny. Osłabia system immunologiczny.
Zwischen den Wirbel im Nacken ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Äh, zwischen den Schulterblättern ist noch ein runder Chip.
Okrągły czyp między łopatkami ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Muskulatur verspannen.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, zakwasza muskulaturę.
Bis runter zu den Finger. Um die Handgelenke sind noch so zwei Tierchen.
Ma dwa wężowate stworki owinięte na nadgarstkach. Ściągają
Das sollen halt die, ja, Gelenke schwächen.
i osłabiają nadgarstki, te toksyny. Już tam oczyszczone, zrobione.
Ähm, auf dem, also die inneren Organe auf dem Herzen liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z serca ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf dem der Leber liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać
Das soll dann halt die Funktion stören.
i zakłóca funkcję organu.
Äh, im Magen ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Magenschleimhäute schwächen.
Aktywny. I stwarza stany zapalne śluzówek w żołądku.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Prostata ist frei, Hoden sind frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Prostata nie ma nic. Organy męskie nie ma nic.
In der linken Hüfte ist noch ein ovaler Chip,
Owalny czyp w lewym biodrze ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na udach nie ma nic. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Also Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągane. Teraz jest aura sprawdzana.
Okay. Die Aura, die hat einen Riss und zwar ähm, auf dem Hals auf der rechten Seite.
Po prawej stronie przy, yy, przy szyi aura ma pęknięcie. Rafael jest tam zajęty. Zamyka przestrzeń laserem i złota energia odnawia całkowicie aurę.
Jetzt ist die Aura wieder komplett.
Zrobiony.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, er sitzt da und merkt einfach gerade die Freude.
Usiadł sobie na stole i jest zadowolony, przeszczęśliwy.
Er bedankt sich gerade bei allen.
Składa podziękowania.
Jetzt verabschiedet er sich und ja.
Jest spokojny, szczęśliwy, ale spokojny. Żegna się, podziękował się i zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy dla tej istoty. Uwolnił się z paskudnych programów. Namaste. Zostańcie zdrowi. Zapraszamy Was też.